Słyszałem, jak tam śpiewałaś na zewnątrz. Super było. A ty się zajmujesz muzyką, tak? No. No. Kiedy coś Uważam, że masz piękny głos. Ile ty masz Weź się za siebie, co? Nigdy nie. Co jest takiego najgorszego w tobie? Czuję, że staję w miejscu. Czuję, że, że to jest ostatni moment, żeby się skupić, żeby się odciąć od tego wszystkiego. Takich chłoptasiów jak ty, brzdąkających sobie na tych swoich instrumencikach, w Polsce jest tysiąc. No dziękuję. Ty żartujesz chyba, co? Mierze. Ja nie chcę być jego synem. Popracujmy nad twoimi piosenkami. Obiecaj, że nikomu nie pokażesz. Obiecuję. Nie! To jest Robert Jaroszyński. Niedługo będzie o nim głośno. Krzysiek, kurczę ktoś twój sen. Ty jesteś gotowy! Ja nie jestem gotowa, rozumiesz? Ale oni chcą ciebie zobaczyć! co? Pierdol się. <laughs> Ale w byciu synem jaroszyńskiego na pewno jesteś zajebisty. Chujba! Ja pierdolę. To co jest między nami, to jest to jest dobra cena za to. Proszę cię, dasz mi dosłownie 5 minut? Widzę jak płonie! Oh, so